Gdzie jest tata?
Przygotowuję dla was niespodziankę.
Co to?
Samochód kempingowy. W tym samochodzie jest naprawdę wszystko.
Jest nawet nic.
Tym guzikiem puszczamy
muzyczkę.
Tym przyciskiem włączamy telewizor. Włączamy.
A co włączamy tym przyciskiem?
Nie. Nie. Nie przyciskaj. Nie. Nie.
Jedziemy na wakacje, tatuś wiezie nas.
Hmm, ta mapa jest troszkę niejasna.
Tato, chyba się zgubimy.
Martw się, Peppo. Jestem ekspertem w czytaniu map. O, to trochę dziwne.
Zgubiliśmy się?
Ehm, tak.
Nadjechał Dany pies.
Witaj, Peppo. Witaj, Dany.
Znów ten pieseł? No o rany.
Jak to?
E, nic, nic.
Zgubiliśmy się.
Nawigacja nie działa?
Nawigacja?
A co to za gówno?
Nawigację włącza się tutaj.
Poczekaj, kur...
A to do czego służy?
Kieruj się na południe.
Jedziemy na wakacje. Powiesz nam, jak jechać?
Skręć łagodnie w prawo. Łagodnie w prawo. Następnie, Następnie skręć w prawo.
Dobra, jedziemy na chybił trafił.
Jedziemy na wakacje, tata wiezie nas.
Niebezpieczeństwo. Uwaga, niski poziom oleju. Rzepakowego.
Co to jest olej?
Olej?
To i się nie przejmuj.
Czy olej nam się zaraz skończy?
He, w głowie na pewno.
Brak oleju. W głowie.
Na szczęście zabrałem zapasową puszkę oleju.
Doskonale, tato.
Teraz po prostu dolejemy oleju do naszego silnika. O.
Co się stało?
Nasz silnik zniknął.
To mama owca?
Całe szczęście.
Dziękuję, mamo owco.
Zaraz co? Oddawaj mój silnik.
Czy jeszcze daleko? Jeszcze daleko, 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 jeszcze...
Bo nie wytrzymam zaraz!
Daleko, jeszcze...
Wyjdź z mojego auta już!
Daleko, jeszcze...
Wyjdź z mojego auta już!
Daleko, jeszcze...
Won z mojego auta już!
Okej.
Na moje oko to nie jest silnik, tylko słabik. Nawet pod górę nie potrafi podjechać, taki słaby. A weź go dociśnij.
Hurra! Pora spać.
Gdzie będziemy spali?
Mama świnka i ja będziemy spali w tym łóżku.
O,
A wy będziecie spać na górze.
ale tu przecież nie ma piętra.
<laughs> Popatrzcie.
Fajna przeróbka? Walnij słupka. Dołącz do armii i wejdź jak do Narni.